Cześć, jestem Agro Adam, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj znowu prze-, przepraszam za mój głos, ale jestem trochę przeziębiony, bo boli mnie gardło i w ogóle wszystko. A w dzisiejszym odcinku rozpoczynam hodowlę koni. I dzisiejszy odcinek zaczniemy sobie od kupna beczki na wodę. Tutaj dwadzieścia pięć tysięcy kosztuje. No i już tam teren mam przygotowany, troszeczkę pole, pole dwadzieścia się pomniejszyło, bo już mam uszykowany teren na inną rzecz, którą będę stawiał, bo będę chciał jeszcze sobie postawić wiatę. Oj, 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 zagachowałem. Wiatę, tylko nie teraz, tylko to później, jak już będę miał więcej maszyn, a tam jest idealne miejsce na wiatę, więc konie chcę postawić bardziej, no w innym miejscu. Ja to sobie wiadę, żeby napełnić tutaj to wszystko. Dobra, niech się napełnia, ja wam pokażę, o co chodzi. Tutaj pracownik już sieje soję. Patrzcie, tutaj to pole się pomniejszyło trochę. To pole dwadzieścia. I tutaj jest też teren już przygotowany pod konie. I kupuję ja teraz właśnie, znaczy zagrodę, padok tutaj, tak się to nazywa. Zobaczymy sobie to. Ja to będę chciał postawić o mniej więcej tu. Dobra, gdzie bardziej? Czy bardziej tu? Nie, ja myślę... Dobra, trzy, dwa, jeden. Uuu, lu, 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 co tutaj się staniło? Ojej. O matko, ojej. Tutaj trzeba ten teren mniej więcej tak o dostosować. Tutaj znowu trzeba... Ojej, ojej, a teraz zrobiłem. Ajajaj. O. I czekajcie. Ja to tak zgładzę troszkę.
Oj, mi się wydaje, że jest już git. No i dobra. Tutaj będzie stała wiata. Tak jak wam mówiłem przed chwilą. I dobra. O, ale widzę, że mnie nie będzie stać na konie. Więc trzeba będzie wziąć małą pożyczkę w banku tutaj. Tu trawą pomaluję. Na razie wszystko trawą walnę. A potem tą teksturą, co tutaj jest przy korytach. Oj, oj, oj. Troszeczkę za mocno tam wjechałem. I dobra. To jest ta tekstura? Tak. Więc zrobimy sobie ścieżki. Tu wszystko. O, i jest git. Dobra. I bierzemy kredyt. Mam siedemdziesiąt tysięcy kredytu. Ale tam kiedyś go spłacimy na pewno. I kupujemy konie. Ja sobie kupię po każdym sześć koni. Czekaj, sześć koni. Tak, sześć koni, dobra. Więc tutaj niech pracownik robi, a ja biorę tego fenda i damy im wodę. Dalej, pędzisz. Wyjeżdżaj, wyjeżdżaj z tą wodą. Dobra, wyjechałem już z tej góry. I teraz jedziemy do zagrody. Napoić nasze konie. Jak coś, to mamy owiec, tutaj dwie przyczepy stoją pełne. Tam, tam pełno siana leży i cała, cała zbierająca słomy. Tutaj jeszcze widziałem małe niedociągnięcie. O, właśnie to. Ile, ile tu wody pójdzie do nich? O, coś mało. No ale dobrze, że mało.
I teraz można im dać słomę. A i jeszcze poza odcinkiem, to wam nie mówiłem, kupiłem o tur do, do Fenda i taki tutaj wycinak do kiszonki, siana i słomy i tak dalej. Tylko ja coś, ja coś czuję, że tej słomy jest o wiele za dużo. Ja myślę, że tu przy, pójdzie maksymalnie z dwadzieścia pięć procent tej przyczepy. Mam rację? No patrzcie, jak to szybko. Co, tyle? Aha. No nie wiem, wykipruję to tutaj na razie. <clears throat> Mam tutaj pobranego moda Horse Helper, czyli taki pomocnik. Tutaj zawsze o północy mi zabiera kasę, ale ujeżdża te konie, więc ja tego nie będę musiał robić. Teraz odbierzemy sobie to siano. Tyle powinno starczyć, tylko jeszcze tutaj to zbiorę. No i dobra, tyle powinno starczyć tego siana tutaj. Uwaga. Starczy im. O kurde. Czekajcie, widzowie. Dobra, jesteśmy już, farming mi się skraszował. Ale jesteśmy już. Ile tego siana tu weszło? No, jeszcze się zmieści, więc dobrze. Sobie jeszcze trochę zbierzemy. Tyle powinno starczyć. I dopełnimy im tam. No, trzy procent. A ja do, doszedłem, doszedłem do wniosku, że tej, ta przyczepa kosztuje bardzo mało jej wypożyczenie. Więc ja po prostu sobie zbiorę teraz to siano. Powinno się zmieścić do tej przyczepy i ją zostawię po prostu. Niech stoi.
Zaraz jeszcze owsa sypniemy. Jak widzicie, bizon jest już oddany. Oddałem go do sklepu. A tutaj pracownik sieje soję. Na dwudziestce już posiał. No i dobra, niech stoi. O, tam obok słomy ją zaparkuję i niech stoi tam. Jak tutaj tą wiatę będę stawał, to ja muszę bardziej do strony pola tą wiatę dać, a nie bliżej drogi, bo wtedy jeszcze droga mi się popsuje. Tutaj mam dwadzieścia jeden i pół tony tego owsa. Ale to pole, ta dwudziestka, to już za, za niedługo pójdzie na łąkę. Będę musiał, musiał, sobie będę mógł tutaj okosić. Dobra, ile tego owsa? No to troszeczkę dużo, trzeba będzie im wsypać tego. Siana mają pełno. A owsa nie pełno. No, prawie pełno, więc to już nie będę tego uzupełniał. No i co? Wszystko jest dane. Ja sobie przyczepy zostawię. O, gdzieś tu. Jeszcze sobie nawóz sypniemy na dwudziestkę. Dziewiętnastkę też można. Będziesz na maksa, na nawóz dany. Hmm. A następny odcinek to już pewnie będzie, jak sobie sprzedamy tą soję, albo jeszcze na odcinku ją sprzedam. Następny, na następny odcinek czekajcie, bo grube rzeczy będą. Tyle mogę, tyle mogę wam powiedzieć.
Pewnie minie z jakiś jeden albo dwa dni, ale będę grube żyć. No i dobra, nawóz sypnięty. Tę dziewiętnastkę sobie zrobię poza odcinkiem. Także tutaj przy konikach się pożegnamy. Znaczy tak. Ja się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie i cześć!